W okresie intensywnych przemian gospodarczych, dokładnie w połowie lat 90., w Bytomiu powstało Stowarzyszenie Inwestorów Krajowych i Zagranicznych. Do najważniejszych zadań statutowych dawnego podmiotu należały integracja środowiska przedsiębiorców czy pomoc w rozwoju ich kompetencji. Lokalna organizacja samorządu gospodarczego pod nową nazwą przetrwała do dziś. Z tej okazji w Operze Śląskiej w Bytomiu odbyła się jubileuszowa gala Bytomskiej Izby Przemysłowo-Handlowej.
Inne zadania, inne cele były 30 lat temu, kiedy to się tworzyło, inne są teraz. Sam przepływ informacji, który w tej chwili jest, jest tak duży, że już niekoniecznie szkolenia są tym czymś, które zachęca do współpracy, do przyjścia, bycia członkiem izby. Bardziej relacje interpersonalne, bardziej informacje nie tego typu, które można uzyskać w internecie. To jest coś innego, inny wymiar, inna jakość.
Obecnie lokalna izba zrzesza około 80 przedsiębiorców, którzy wspólnie z zaproszonymi gośćmi i zaprzyjaźnionymi podmiotami celebrowali ten ważny jubileusz. Podczas spotkania w sali koncertowej imienia Adama Didura wysłuchano m.in. wykładu głównego ekonomisty Krajowej Izby Gospodarczej Piotra Soroczyńskiego. Nie zabrakło także przyznania odznaczeń państwowych czy lokalnych wyróżnień. Całość zwieńczył występ artystów Opery Śląskiej i skromny bankiet.